Witamy Państwa. Nasze gospodarstwo generalnie od 1982 roku jako rodzice już przepisali nam własność i od tego momentu zaczęło się cały czas modernizacja tego gospodarstwa i poszukiwanie technologii, które umożliwiłyby dochód z gospodarstwa i funkcjonowanie, rozwijanie się. Także gospodarstwo od samego początku korzystało z kredytów na modernizację, na wszystkie dostępne, jakie były z dofinansowaniem już wtedy oprocentowania przez Agencję Modernizacji Rolnictwa i staraliśmy się wykorzystać tak właśnie, żeby zoptymalizować koszty i zmniejszyć zasób ludzki, jaki jest potrzebny do wykorzystania w gospodarstwie. Także to doprowadziło do poszukiwania różnych rozwiązań, które umożliwiły nam dojście do tego, co dzisiaj mamy. Zaczęło się to, można krótko powiedzieć, od pierwszych modernizacji produkcji zwierzęcej, czyli hodowli kurczaków, gdzie można było zastosować już rozwiązania automatyki i sterowania technologią produkcji w postaci wentylacji, ogrzewania i sterowania klimatem. To spowodowało, że hodowla się rozwijała, produkcja się rozwijała, no i doszły następne programy w Sapardzie, w Prowie, gdzie korzystaliśmy ze sprzętu nowego i w następnych rozwoju w tej modernizacjach były już dostępne technologie, które staraliśmy się wdrożyć w naszym gospodarstwie. No i to spowodowało, że krok po kroku zostały zakupywane maszyny. Zaczęło się faktycznie to od GPS-u, który umożliwiał jazdę równoległą i ograniczenie produkcji, ograniczenie przejazdów i ograniczenie zużycia paliwa. Także to spowodowało, że następne urządzenia były kupywane już pod te zastosowanie. To ja teraz powiem tylko, co w gospodarstwie jest takiego, które już funkcjonuje. To jest opryskiwacz z sekcją każdą właśnie, jak tutaj kolega z Agroefektu mówił, oprysku precyzyjnego, siewnik zbożowy, siewnik do kukurydzy, rozrzutnik obornika, rozsiewacz nawozu. Te maszyny możemy podłączyć, gdzie aplikujemy dawkę, które mają wagi w sobie i powodują, że wykorzystanie nawozu, wykorzystanie nasion, tak jak przy tym siewniku się rozłączają sekcje, że przy polach na przykład gdzie są kliny, rozłącza się to wszystko. Także Staramy się na bieżąco uzupełniać wszystko, co jest potrzebne do tego, żeby to wszystko wykorzystać, które już posiadamy. No i widzimy tego efekty, że naprawdę ułatwia to produkcję i nasze gospodarstwo przeszło, czy już tutaj razem z Tomkiem 250 hektarów, nie ma problemu obsłużyć, tak jak kiedyś mówię, 20 hektarów w gospodarstwie było może nawet więcej pracy jak dzisiaj przy produkcji roślinnej, przy tych 200, gdzie kukurydza, pszenica, rzepak plus jakiś ileś hektarów łąk też. Także ja tutaj mówię, na wczoraj czy na dzisiaj taka wiadomość, że dostawca paliwa dzwoni i się pyta, czy żeśmy dostawcę zmienili, bo żeśmy za mało paliwa zamówili w tym roku i to powoduje wszystko to, że nasze rozwiązania technologiczne spowodowały to, że naprawdę widać to u tego dostawcy paliwa, że mniej. Czyli uproszczone uprawy, maszyny, to mówię, to co było kiedyś, no nie ukrywam, że co rolnicy niektórzy, że się śmieją może z tego, jak to wygląda, ale jak to zaś przyjdzie do zbioru, to też patrzą, że efekt z tego jest, że nie trzeba tam ileś centymetrów przerzucać na głębokość tej ziemi, tylko można to robić w sposób uproszczony. Także ja bym tyle ze swej strony, a tutaj co szczegóły to Tomasz.
Dzień dobry, witam Państwa. Chciałbym teraz tak bardziej szczegółowo powiedzieć o tych zastosowanych rzeczach. Także wszystko moim zdaniem zaczyna się od kombajnu, który przejeżdża, mierzy plon, wilgotność danego miejsca i powstaje na tej podstawie mapa. No to Pan już tutaj to wszystko mówił, to staramy się to stosować, choć nie powiemy, uważam, że jest zbyt mało szkoleń, żeby to po prostu nas doszkalać w tych wszystkich programach, żebyśmy potrafili w 100% z tego korzystać, gdyż jest to fajne, ale potrzeba do tego wiedzy, tak? I czasu, wtedy jest dużo czasu, żeby to ustawić, żeby to wszystko działało, że czasami są nerwy, że trzeba chwilę poświęcić tego czasu, żeby ruszyć, a traktor stoi, chodzi. Ale warto, bo później to pilnuje. Także u nas generalnie robimy mapy plonów, mapy próbek glebowych i na tej podstawie jest zaaplikowany azot i cała reszta od rozrzutnika po rozsiewacz nawozu, który posiada wagę. Rozrzutnik obornika też posiada wagę. Mamy zbadane, ile mamy zawartości obornika w tonie i na tej podstawie stosujemy na przykład azotowe nawozy i dawkowanie w danym miejscu pola. Później dalej siewy. W tym roku weszliśmy też w taką technologię, że siew już nie odbywa się na podstawie kilogramów na hektar, tylko sztuk na metr obsady. Podajemy do siewnika, ile chcemy mieć obsady, na przykład zbożów, pszenicy 240 roślin na metrze i już nie robimy żadnej próby kręconej, nic, tylko każda sekcja w siewniku ma fotokomórkę, która liczy nasionka i jest to precyzyjnie, że w tym roku z tego samego pola zostało nam tona pszenicy, która nie została wysiana.
A normalnie planowo zwykłym siewnikiem po prostu pewnie jeszcze by brakowało, tak bym powiedział. I wschody są ładne, pszenica nam się podoba, więc to działa. Później nawożenie też robimy na podstawie map GPS-u. Rozsiewacz mamy już od 2012 roku z wagą, że to już tą technologię mamy zmiennodawkową, stosujemy i tak nam to się spodobało, że wiedzieliśmy, że jeżeli będzie rozrzutnik obornika, to on też musi mieć wagę, bo myślę, że przy 10 tonach, to jak się pomyli z 500 kg na hektarze, to jest huk, to bardzo mała różnica. No i to wszystko razem powoduje, że mamy mniej nakładek. Z kontroli sekcji to wiadomo, żeby nie było nakładek, to też korzystamy. W opryskiwaczu mamy kontrolę sekcji na klinach, nie ma nakładek, to też jest oszczędność cieczy. Co jeszcze z takich ciekawych rzeczy? No mówię, więcej powinno być takich właśnie szkoleń technicznych. Każdy powinien mieć na takim biurku monitor i powinniśmy się tego uczyć niż rozmawiać o tym, bo to za chwilę będzie potrzebne i tego jest za mało i o to bym apelował bardziej, że jest to ważne. Z takich moich doświadczeń, no daje nam to więcej czasu, oszczędności i pieniędzy. Kiedyś były takie śmiechy na początku, jak w 2012 roku kupiliśmy sobie GPS-a, to tam rolnicy okoliczni stwierdzili, bo mi się kierować nie chce. No ale tak nie ma, bo prosta sprawa. Robiąc nakładki na 6-metrowej maszynie, jadąc 10 na godzinę, jakbyśmy kierowali na rączkę, no to 30 cm musimy robić na pewno. Przy 10 na godzinę to jest 0,3 hektara, mamy przez godzinę zrobione na kupę, a nasz czas i paliwo ucieka, tak? Przy 10 godzinach 3 hektary przez cały dzień. W tym samym czasie i paliwie. I nie ma wysuszania nadmiernego, bo nakładek, to wszystko rozumiemy, nie ma tłumaczyć. No i to tak spowodowało, że jak już ten sam traktor sam kierował i ten rolnik siedział na tym fotelu, no to można więcej obsługiwać tam rzeczy, no i to tak pchnie to wszystko, tak? Następną rzeczą w produkcji zwierzęcej mamy też zastosowany taki system telematyczny, jak mówił pan. Tutaj mamy zdjęcia, pokażę. Tu jeszcze właśnie ten rozrzutnik obornika, tak? Z tą wagą. Oczywiście jedziemy bezorkowo, stosujemy wszystko, pługa nie używamy. Tutaj mamy opryskiwacz z kontrolą sekcji, też na GPS-ie. Tu jest właśnie pokazane z kombajnu, jak pokazuje nam wilgotność w danym miejscu i wydajność. Tu jest akurat rzepak pokazany, że to wszystko jest mapowane. A tu już mamy kurnik, o którym wspominam, bo to też mamy sterowane. Wszystkie urządzenia, które są zamontowane w tym kurniku, są podłączone pod centralkę. Tu akurat pokazuję, tak wygląda wyświetlacz sterowania kurnikiem. Każdą tą ikonkę poprzez urządzenie mobilne albo komputer mogę aktywować i każdą wartość zadaną zmienić. Bylebym miał internet.
Co też spowodowało, że dzięki temu możemy też posiadać tą produkcję dosyć sporą, bo znowu idzie sobie z tym radzić, bo w innych warunkach no to nie dałoby się tego po prostu zwyczajnie ogarnąć i jeszcze by się człowiek w kozi róg zapędził, tak? No a to nam też ułatwia to, że jesteśmy w stanie mieć większą wydajność z jednego człowieka, o tak bym to nazwał, tak? No i mamy to w miarę zastosowane, jesteśmy z tego zadowoleni, bo ułatwia nam to pracę, życie i po prostu nie jest to taką udręką, tylko się przyjemnie pracuje na polu i zupełnie to, i później jak ładnie jest zasiane, to się cały rok ładnie na to patrzy, tak? Bo to jest dla nas przyjemność, tak? No. Coś jeszcze?
Jak Tomek wspomniał o tym siewniku, który wysiewa dawkę roślin na metr kwadratowy, to się okazało, że w jednej odmianie rzepaku brakło 25% nasion, bo była ustawiona dawka na sztuki i tam ma być 500 tysięcy, ale 500 tysięcy nasion ma być w porcji, czy 1500, tak, 1,5 miliona i się okazało, że przy 4 porcjach zabrakło, bo było to powtarzalne, wsypana następna odmiana zadawkowała tę obsadę, którą żeśmy zaproponowali, także dzisiaj się wydało, firma nie znegowała tego, tylko koszty pokryją, że tak to było, także to są takie rzeczy, które dzisiaj właśnie na...
50, nie, 50 roślin na metrze, 1,5 miliona. Inna odmiana pasuje. Ta nie. Sprawdzili serię i powiedzieli, że tak. W normalnych warunkach rolnik by stwierdził, że siewnik źle siał, wysiewał, próba kręcona, gdzieś coś rozgięte, tak?
Tak.
My też się zastanawialiśmy, gdzieś się coś zakurzyło, przestało działać, ale no to inna odmiana, inna odmiana idealnie. Ta znowuż nie.
Także teraz już może podsumowując, to jest tak jak pan Michał tam mówił, jak wygląda sprecyzowanie polskiego rolnictwa, także my patrząc tutaj z dołu, to się zgadzamy z tym, że jest to dość dobrze przebadane, jak wygląda to w praktyce, że kwestia dojścia do tego rolnictwa i teraz jak tych rolników przekonać do tego, także
Nie ma co się bać, tylko po prostu to ułatwia pracę, tylko nie można się bać, bo strach zamyka oczy, tak?
tak, no i czasem mówię, korzystanie z funduszy, jak się uda zakupić taki sprzęt z dofinansowaniem, jest to przyjemna sprawa, bo naprawdę zaś już to się zaczyna, że to już się kręci. Ale i tutaj jak pan doktor też mówił, to tak samo to, co tutaj jest pokazane, to wszystko w praktyce my to widzimy, że tak to wygląda, ale mówię, jedno muszę powiedzieć, że jak słyszę to rolnictwo precyzyjne, tam już do kolegów mówiłem, no to mówię, dla mnie mając 15 lat, to precyzyjną maszyną to była snopowiązałka, bo jak tam iglica sznurka dobrze nie podała, to snopek był niezwiązany, także tam była precyzja już i także inne presy i maszyny niektóre też były jako rolnictwo precyzyjne, możemy traktować, a tutaj już mówimy o technologiach cyfrowych z wykorzystaniem satelit, które naprawdę
A do wszystkiego potrzebujemy
Tak. Także tyle od nas, dziękujemy. Jak są pytania, to możemy odpowiedzieć.
Wielkie brawa dla panów. Dziękuję jeszcze raz. Czy są jakieś pytania? Ja chciałem zapytać o to, czy warto, ale pan Tomasz już odpowiedział na końcu, że warto, że nie ma się co wahać, ale trochę podrążę, bo mamy takie informacje po targach AgroShow i to mówili przedstawiciele Polskiej Izby Gospodarczej Maszyn i Urządzeń Rolniczych, że sytuacja obecnie na rynku jest taka, że duże gospodarstwa, które mają jakieś środki w obrocie, nie boją się ich inwestować na ryzyko, wiedzą, że to jest potrzebne. Natomiast średnie gospodarstwa, jeżeli nie ma dostępnych dotacji i funduszy, które częściowo rekompensują ten zakup, to najczęściej nie decydują się na taki zakup, czyli opóźniają inwestycje. W związku z tym pytanie do Was jest takie, czy Waszym zdaniem warto w przypadku, bo o funduszach będziemy rozmawiać, warto czekać za funduszami, czy jeżeli jest możliwość, to inwestować z własnych pieniędzy, czy kredyty po to, żeby te technologie mieć i ułatwiać sobie pracę, co wy pokazaliście tutaj bardzo wyraźnie.
Dokładnie tak jest, ale muszą to być naprawdę rolnicy zainteresowani, rolnicy, którzy mają w swoich gospodarstwach, jakby to powiedzieć, młodą krew, która ogarnie, można powiedzieć, to wszystko, bo niektóre duże gospodarstwa może byłoby je stać na to, ale nie ma kto tego wdrożyć w produkcji. Mają pracowników najemnych, sami nie jadą na sprzęcie, sami nie wiedzą, co to znaczy ładnie prosto przejechać, jak kiedyś nie było GPS-ów i staranie się o tę prostość. Nie wiedzą, mało tego, nie wszyscy stosują ścieżki technologiczne do oprysków, także i rolników, których by było stać na tego GPS-a, nawet na ścieżki, siewnik ze ścieżkami, a on go nie kupi, bo nie. Mam taki przykład naprawdę, że go, nie wiem, wyzywam, klnę na niego, a no nie dociera czegoś, tylko jedzie tam tak, pryska tak samo, no bo tak. I my mówimy tak, że jak najbardziej, że jednak jakby jakieś oszczędności czy coś takiego, czy i dobrać kredytu przeznaczyć, ale mówię 100 hektarów i to wtedy już tam można coś działać w tym temacie.
Czym mamy więcej hektarów, tym nam się łatwiej rozkłada każda suma, tak?
My mamy przykład w naszym miejscu, gdzie na gminie Lwówek gospodarstwo naprawdę firma Glinkowski, jest to najwyższa technologia, tutaj co kolega z Agroefektu mówił, gdzie naprawdę my patrzymy, jak on przyjeżdża na pole i zaczyna pole siać od ścieżek technologicznych. Odsuwa się 18 metrów od granicy i przejeżdża, pierwsze robi ścieżki technologiczne, dopiero zaś dosiewa resztę pola, bo chodzi o to, żeby ten opryskiwacz tam nie zahaczył nigdzie, ale też mamy gospodarstwo, które nie używa siewnika, tylko rozsiewaczem do nawozu sieje Rzutowej, brona talerzowa, także opryskiwacz tak samo po omacku, jak tam się mu uda. I takie gospodarstwa mamy na naszym terenie, także z technologią bezorkową to mamy do czynienia już, patrząc na sąsiada, 35 lat, także dla nas to było akurat, a teraz jak my już siewniki i to, a tutaj nie ukrywamy, że jednego roku wyszło siew rzutowy, gdzie po kukurydzy listopad, robienie wgłębne powodowało, że tam ta ziemia wilgotna się wyrzucało, tylko talerzówka rozsiane, druga talerzówka na to i plon, i łan, i pole piękne.